Nie chcę ci tego przypominać, ale zaraz zacznie się rok szkolny. Jeszcze jakiś tydzień i będziemy wszyscy musieć wrócić do tej szkoły. No i w sumie nie masz wyboru nad tym, czy będziesz musiał iść do szkoły, czy nie, ale za to masz wybór, czy zaczniesz ten rok z wyprzedzeniem od innych, czy zaczniesz ten rok z opóźnieniem. W tym filmie przedstawię Ci trzy porady, które powinieneś jak najszybciej zrobić, żeby zacząć ten rok bez stresu i z wyprzedzeniem od innych ludzi. Będę je robić razem z Tobą. Więc pierwszą rzeczą, którą musisz zrobić, jest to, żebyś powoli zaczął przystawiać się na szybsze wstawanie. Bo pewnie tak jak ja, przez całe wakacje wstawałeś około godziny 10, może czasem 9, może nawet 12. Nieważne kiedy, a jest to prawie że pewne, że wstawałeś o wiele, o wiele później niż wstałbyś normalnie do szkoły. No i dobrze wiesz, że jak zacznie się rok szkolny, to będziesz musieć wstać o 7 albo nawet szybciej. I może być to dla ciebie nagle taki przeskok. Będziesz się źle czuł, będziesz właśnie mieć takie uczucie w sobie, że nie masz na nic siły. Więc rzeczą, którą powinieneś zacząć robić, jest stopniowe chodzenie szybciej spać. Nie chodzi, żeby ustawiać budzik na któreś godziny czy inne takie, tylko po prostu jak chodzisz spać na przykład o 24, to teraz pójdź spać o 23:30 albo 23. No to wtedy jest logiczne, że obudzisz się szybciej. A później kolejnego dnia idziesz jeszcze szybciej spać, aż w końcu naturalnie będziesz budzić się właśnie około godziny 7. Ale co będziesz robić, jak wstaniesz szybciej? Możesz pójść na trening, możesz umówić się z kimś na dwór, możesz rano pójść na spacer, możesz kupić zakupy. Tyle rzeczy jest, które możesz właśnie zrobić rano. A jak już naprawdę nie masz co robić, to po prostu obejrzyj jakiś film albo coś innego. No. Ja właśnie wykorzystuję wstawanie rano na nagrywanie filmów. Ty możesz wykorzystywać to na oglądanie. Ale na pewno znajdziesz coś, co będziesz robić. Po prostu tylko przesuwasz swój czas, więc znajdziesz jakieś zajęcie. To jest właśnie dobre, kiedy będziesz stopniowo chodzić spać o wiele szybciej i wtedy wstawać, wiadomo, o wiele szybciej, bo kiedy będzie szkoła, to po prostu obudzisz się, zrobisz co masz zrobić, pójdziesz do tej szkoły i będziesz czuł się dobrze, a nie będziesz w czasie tego roku szkolnego, kiedy już będzie jakaś tam nauka, nie będziesz się czuł dziwnie i będziesz musiał się przestawiać, przestawiać, zmieniać nawyki, przestać oglądać YouTube'a do 3 w nocy, co nawet pewnie jeszcze teraz robisz, tylko przestawiać się właśnie na to, żeby stawać się bardziej produktywnym, rano robić coś mądrego, mocnego, dobrego i chodzić właśnie lepiej spać, żeby później być już przyzwyczajonym, a nie kiedy zacznie się rok, to wtedy dopiero się zaczniesz przestawiać i będziesz się dziwnie czuł. Drugą poradą, którą musisz zrobić, ja już zrobiłem, jest to, żebyś kupił sobie już zeszyty, książki, przybory szkolne, których jeszcze nie masz, żebyś już miał to wszystko z głowy i miał już wszystko przygotowane. Ustawił sobie piórnik, który mam, nie wiem gdzie, czekaj, żebyś sobie swój piórnik już załadował rzeczami, które będziesz używał i w ten sposób już będziesz mieć to z głowy, więc pierwszy rok do szkoły po prostu włożysz ten piórnik, włożysz swoje zeszyty, które już masz podpisane, do plecaka i sobie pójdziesz. A nie dzień przed będziesz musiał wszystko spisywać, pisać, o, to mój zeszyt, Inne takie. Tylko już masz to z głowy, masz teraz tyle czasu, że spokojnie to zrobisz. A jeżeli tego nie zrobiłeś, to naprawdę zrób to natychmiast, bo później już na przykład może nie być tych zeszytów. Nie wiem, jak jest teraz, ja mówię, kupiłem trochę szybciej, te filmy po prostu są trochę później. No i ostatnim, trzecią poradą, trzecim krokiem, który powinieneś i musisz zrobić, jest to, żebyś spędził ostatni tydzień wakacji tak dobrze, jak tylko możesz. Ja akurat jadę na obóz, więc w sumie mam to już powiedzmy, że załatwione, ale jeżeli właśnie nigdzie nie jedziesz i nie masz co zrobić, to zaplanuj sobie coś naprawdę dobrego. Pojedź na jakiś wyjazd rowerowy, ja dosłownie jutro jadę, jeszcze chwilę przed tym właśnie obozem. Zrób jakiś mocny trening, albo po prostu ostatni tydzień tak mocno trenuj, rób jakieś naprawdę dobre rzeczy, które zapamiętasz dobrze i będziesz mógł powiedzieć o tym. Wylecz się od tego internetu, przestań właśnie cały czas oglądać YouTube, tylko pójdź jednak na dwór, zrób te treningi, pojedź na rower, zacznij czytać. Przystosuj się do tego, żebyś już mógł być od razu lepszą osobą na początku roku szkolnego, a nie dopiero wtedy się zacząć stawać lepszym, bo wtedy każdy cię zobaczy jak jakąś dziwną osobę. No a tak raczej nie powinno być. Jeszcze zacznę robić inne filmy i zacznę wspomagać cię w tym, żebyś zaczął właśnie zmieniać się jak najmocniej w tym ostatnim tygodniu, żebyś był już na początek roku przystosowany, wiedział, co masz zrobić, a nie był jakiś taki zestresowany, że no nie, nic nie robiłem w te wakacje, co teraz? Tylko jednak, żeby zacząć dzisiaj zmieniać się, a nie robić tego później. I tak chciałbym też ten film zakończyć. Jeszcze oczywiście zachęcim Cię do subskrypcji kanału, dodania lajka, do udostępnienia. Też mam jeszcze serwer Discord, zachęcam, żebyś tam wpadł. Jest tam wiele osób takich jak ja i ty. Wszyscy tam piszemy, mamy jakieś przemyślenia. Możemy w ten sposób razem wzrastać, razem się wzmacniać, dzielić się różnymi przeżyciami. Dlatego do tego Cię zachęcam i pamiętaj, nigdy nie jest za późno na zmiany. Zacznij dzisiaj, a nie jutro.